Dzień dobry wszystkim, z tej strony eliien, witam Was w Star Stable przy kawie. No i cóż, słuchajcie, Lilka zmieniła fryzurę. Jesteśmy też na Szwedzie, dlatego że po prostu dawno na nim nie jeździłam, a ja go bardzo, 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 bardzo lubię. <laughs> Więc troszeczkę jej zmieniałam jakby no sprzęt. No i co? I zmieniliśmy fryzurkę, dlatego że Lilka długo już w tej fryzurce jeździła. Jezu, jak mi ciężko się mówi. No, bo mam też katar dalej. No, długo, długo jeździła w tej fryzurce, którą miałam od zawsze właściwie, jeździła parę lat. Więc teraz będzie jeździła w takiej fryzurce. Myślę, że jest jej całkiem nieźle. No, kosztowała mnie trochę, ale w sumie zawsze ją chciałam mieć, więc w sumie czemu mam jej nie mieć. No i cóż, no i słuchajcie, na Wiktorię też sobie ją kiedyś kupię. Ja mam swoją kawusię i będziemy robić zadanka. Będzie mi troszeczkę ciężko, to od razu mówię, uprzedzam, żeby nie było. Będzie mi troszeczkę ciężko, ponieważ po pierwsze mam katar i źle mi się mówi. Znaczy, źle mi się też mówi, ale ogólnie no. Po drugie jest jasno, w sensie jest dzień, więc będzie mi ciężko myszkę znaleźć. A po trzecie z tyłu świeci mi okno, w sensie słoneczko tam przebija przez chmurki troszeczkę. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, te niesnaski, te niedociągnięcia i że będzie mimo wszystko ok. Dawno sso przy kawie nie było, więc fajnie byłoby, żeby było. <laughs> No i co? Ja sobie założę, słuchajcie, czapeczkę, bo tutaj w tym dud to trochę zimno i tak trochę wieje. A poza tym przy okazji konie są nienakarmione znowuż, więc będziemy nieco szybciej jeździć. Do zrobienia mamy, słuchajcie, do zrobienia mamy tak. Ucieczka z mroźnej doliny, tam ze strasznej doliny. No i w sumie to powrót Alex, ale my powrót Alex jeszcze sobie odciągniemy na bok, ponieważ jeszcze musimy znaleźć trupa. No a czynszu nie zrobię, bo jeszcze Lilka nie ma wejścia do DZW. I tak sobie w ogóle sobie pomyślałam, że kurczę, Lilka to w ogóle gdyby miała DZW od zawsze, właściwie tak jak Wiki ma, to chyba miałaby z 2000 punktów po prostu nabite. Nie oszukujmy się, po 45 jest to 2 tygodnie, więc może ktoś policzyć, ile to jest przez tyle lat. Myślę, że 1500 spokojnie. Dobra, ja mam kawę trochę zimną już, bo za dużo mleka sobie ziuchnęłam. No ale dobra, lecimy sobie z czytaniem. Oj. Z czytaniem pani Einstein wypowiedzi jak zwykle sensownych. Ja i inżynier Barzelius, Boże! Rozmawialiśmy i doszliśmy do wspólnego rozwiązania. Lilian. Inżynier rozpocznie główny eksperyment biologiczny w niedalekiej przyszłości. Posiada ona teorię, że poprzez manipulację genetyczną z sosen, które rosną tutaj, można przyspieszyć totalny efekt cieplarniany. Uważa, że w ciągu 3 miesięcy klimat zmieni się tutaj na tropikalny. Niesamowite, prawda? Super, świetnie, zmieniajmy naturę. Wyobraź sobie, jezioro zmieniłoby się w lagunę południowego morza. Palmy zamiast choinek. No tak, bo zmieniłyby się taką. Ciepła bryza zamiast zimnego północnym wiatru. Zimnego północnego wiatru. Och, wspaniale, północnym jest napisane. Marzy jej się, co? No marzy się, kobieci nie marzy, no dobra. Wystarczy tych marzeń. O, widzisz? <laughs> Widzicie? Teraz dochodzimy do kolejnego kroku w planie. Balon. Nie sądzę, że to będzie zbyt trudne, aby go naprawić, ale nie przyjrzałam mu się dokładnie. Lilian, pojedź i sprawdź uszkodzenia. Jeśli naprawimy balon, Lilian, możemy wznieść się w powietrze z tej ponurej doliny. Może do nie będę, CERN w Genewie, albo możemy podróżować na wyspy Galapagos i spacerować śladami Darwina. Ach, koniec z marzeniami. O, Luzyś. Koniec z marzeniami, sprawdź teraz balon. A to ty marzysz, nie ja. Dlaczego na mnie krzyczysz? Przecież to tylko ty marzysz. No dobra. Robimy balon, co mnie bardzo pociesza, bo słuchajcie, w sumie mi to już nie potrzebne za bardzo, no ale bo ja już repkę zrobiłam na lince tutaj, więc w sumie to mi to nie potrzebne absolutnie. No ale dobra, <laughs> robimy balon. Generalnie rzecz biorąc, mówię, no ja tutaj repkę jeździłam po prostu, jeździłam z Waledale. Więc no cóż, no cóż mogę powiedzieć, no. <laughs> Niepotrzebny mi w sumie. Całkowicie zniknął, no. To mamy powiadomienia, co tam z tym balonem jest. Nie teges, a z balonem jest dużo nie teges. A z balonem jest dużo nie teges. Okej. Okay. Kosz jest prawie całkowicie zniszczony. No dobrze, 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 że jest zniszczony. Zaraz go naprawimy, tylko gdzie ja mam? Tutaj, dobra. On się tepnął, czy co? Jakoś tak daleko byłam.
Okej, naprawiony balon. No to naprawimy balon. Boże, moja dykcja dzisiaj. No to w sumie bardzo daleko jesteśmy w rozwoju Lilki. Czy dobrze się rozumiem? Palnik jest uszkodzony, balon jest w zasadzie bezużyteczny, tkaniny i kosz są zniszczone. Tak. Dobrze, jest to prawdopodobny pierwszy projekt, który wykonujemy, gdzie mimo wszystko czuję duże szanse na sukces. Okej. Super, fajnie. Twoja obserwacja jest zgodna z moimi ustaleniami. Na szczęście mam już przygotowany plan na to. Według modelu skonfigurowałam i obliczyłam położenie wszystkich części i balonu, z katastrofy. Mamy bardzo duże szanse, aby naprawić balon, jeśli zbierzemy wystarczającą ilość kawałków. Chcę, żebyś pojechała w dół po lodzie i poszukała pozostałych części balonu. Jest tam z pewnością dużo śmieci, dlatego zbierz ze sobą, to, co wydaje ci się być przydatne. No okej, dobrze. To pojadę, zbiorę. Wiecie co, no ogólnie to fajnie byłoby już mieć te DZW, bo jednak te targi koni mnie tutaj trochę wkurzają. No okej, one są raz na miesiąc tam powiedzmy, tak, bo jest Fort Pinta, no raz na miesiąc. Ale jednak, no kurka wodna, no to w sumie raz na miesiąc Lilka, to może nie 2000 miały punktów. Może mniej, ale jednak mimo wszystko to i tak jest dużo. Raz na miesiąc po 45 punktów, razy 12 i to razy 4. No trochę jest, prawda? No trochę jest, nie oszukujmy się. Szkoda tych punktów, no ale co ja zrobię? No zlamiłam, jeżeli chodzi, zlamiłam. No to jest konto do nagrywania, więc w sumie nie do końca ja zlamiłam. Szukam na oślep, bo w sumie te podpowiedzi na mapie niewiele mi dają, niestety. Kawałek materiału z balonu gazowego. Dobra. Tutaj będzie śmieć pewnie. Ta, oprócz śmieci. Tutaj jeszcze mi się coś mignęło. Tu śmieci. Ojej, dobra. Konio, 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 jedź, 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 dobra. Fajne jest to, że jak się ma konia nieodkarmionego, to one tak jakoś sensownie skaczą, w sensie nie tak szybko. Dla mnie konie tak szybko nie skaczą. Tu są śmieci, ale wezmę w sumie. W sensie wezmę, no kliknę to. Dobra, kawałek balonu. Tutaj co mamy? No tu będzie kawałek kosza. Dobra.
Nie wiem co, gdzie, jak. Czekajcie, tu sobie przeskoczymy. Przeskoczymy? A nie! Nie przeskoczymy. Musimy jechać jakoś tak albo szybciej, albo sensowniej. O właśnie, dobra. To było sensowne. Tylko teraz... Ojej, dobra. Chyba, nie! Koń, no co ty? Koń, słuchaj się trochę mnie. Wiem, że cię nie karmiłam, ale bez przesady. Więc w sumie to... Tak, co o czym ja mówiłam? O tych śmieciach i o... Jezus, zapomniałam. Super. Ja jestem po prostu tak bardzo ja, że aż bardzo za bardzo ja. Taka lama ze mnie, że szok. Śmieci. No miałam o czymś mówić i zapomniałam. O, spełnione nareszcie. Dobra, mamy koszyk. Mamy jakieś itemy w środku? Mamy itemy. Okej, będziemy pewnie to jakoś uszczelniać, robić i w ogóle. Że te targi koni. Targi koni, to można policzyć sobie łatwo. No ale teraz mam nadzieję, że jak teraz zrobimy balon, to też nie będę jakoś bardzo tego odcinka przedłużać, a potem sobie pojedziemy poszukać trupa po prostu. I to będzie chyba jakiś taki jeden z ostatnich questów z dud. No i będziemy potem cisnąć te questy wszystkie, które są do DZW potrzebne i do paru innych rzeczy. Także no tutaj dud mamy za sobą, także DZW jeszcze nam zostało. A potem już Lilka będzie ciśnięta ostro, ponieważ część tych rzeczy mamy. Typu Epona. Pozwól, Lilian, że sprawdzę części, które zebrałaś. Większość części można ponownie użyć, ale nie mamy wystarczająco dużo materiału, a jednego z elementów na pewno nie znajdziemy na lodzie. Mówię oczywiście o gazie <laughs> z palnika, który zdobędziemy za pomocą innych środków. Okej. No dobrze. Potrzebujemy gazu do balonu. W normalnych warunkach napełniłabym go w laboratorium, ale to nie są normalne warunki, ale spoko. Ale tutaj mamy do czynienia z bardziej prymitywnymi metodami. Oto narzędzie do zbierania gazu, które zbudowałam. Dokładnie, Lilian. To balon. Prawidłowe spostrzeżenie. Okej. Wywnioskowałam, że w tej strasznej dolinie znajduje się kilka gejzerów. Tak myślałam, że to o to chodzi. Które powinny wypełnić balon gazem. To łatwe zadanie, tak długo jak długo wykonujesz moje polecenia. Jak każdy wie, czynne gejzery wybuchają z dużą regularnością. Co trzeba zrobić? To przytrzymać balon nad gejzerem w odpowiednim momencie, tuż przed tym jak zacznie rozpylać wodę. Właśnie wtedy, kilka sekund przed rozpoczęciem natrysku wody, kiedy stężenie gazu jest tak wysokie, że możliwe jest wypełnienie urządzenia do zbierania gazu gazem. <laughs> Rozumiesz, o czym mówię? Tak, chociaż strasznie to ma twarz. Dobrze, w drogę w takim układzie. No okej, układ jest zacny.
Dobrze, teraz pytanie, czy ja mam... Aha, no, zaznaczone oba miejsca, więc mogę podjechać i tu, i tam. Pierw myślałam, że pojadę tam sobie tam koło Kaltersów, ale stwierdziłam, że jednak nie. Pojadę tutaj. Tu jest chyba trochę bliżej, tak mi się wydaje jednak. No i co? No i mamy tutaj to urządzenie i musimy teraz zebrać gaz. Ojej, ale ten koń zakręca, jakby chciał, nie mógł. Koniś, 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 misiu pysiu. Musimy zebrać gaz, więc trzeba będzie to zrobić po prostu, nie? <laughs> Po prostu nie? No, po prostu tak. Dobra, okej, dajesz konik. Jakoś tak te konie lepiej skaczą, tak wiecie, tak w sumie... Sorry, bo się ten... Tak w sumie jakoś tak naturalniej, bo ja wiem, że to jest gra i te konie mają też szybszą jakąś prędkość w ogóle, chociaż nie zawsze, nie do końca, ale wiecie o co chodzi, nie? Że jednak tutaj, no kurka wodna, nie oszukujmy się. Nie, please, no! Jestem tak blisko, halo. Rozpędzę się, rozpędzę się i wjadę tam. Wjadę tam, mówię wam. Ciśnij koń. Come on, come on! No nie, nie wierzę. Halo. Halo, koń. Ziemia do konia. No nie, dobra. Nie tędy droga jednak, koleżanko. 3 razy próbowaliśmy, no starczy. Szkoda, bo byłam tak blisko, no niestety. Dobra, jedziemy tutaj naokoło, musimy jechać niestety. Naokoło, naokoło, koń. Dawaj, dawaj, dawaj. Jezus, jak ten koń mnie wkurza. Nigdy więcej nienakarmionych koni. Nigdy więcej, po prostu nigdy więcej nie polecam nikomu. Nienakarmione konie są straszne. Strasznie sfochowane, foszaste są strasznie po prostu. Dobra, jesteśmy. Teraz trzeba czekać, aż gejzery nam tutaj wybuchną. I nie wiem, czy ja mam czekać nad gejzerem danym, czy co, czy jak. Halo, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, dobra. Wow, sorry. Nie zdążyłam. Coś nie zdążę? Zdążę? Nie zdążyłam. Jezus Maria. Jala, Maja. O, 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 o. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, dobra. Tu są jakieś pagórki, to mnie strasznie denerwuje. Dobra, może tutaj gdzieś będzie coś ten teges. To wszystko? Już spełnione? To zaraz. To już jest wszystko? A, okej. Bo już więcej nie mam, nie? Żeby ten... Nie widziałam, czy spełnione, czy nie spełnione. No dobra. No nic tu nam nie pika. Więc chyba spełnione.
O, tutaj jeszcze jest. O, ekwipunek mi zniknął. Token się ten. Nie zdążyłam. Dobra, jeszcze nie spełnione. Jeszcze trzeba się skupić. Tu mamy kilka i tu będę raczej wokół tych, to się... O Jezu, koń Harlem Shake. Raczej tu będę wokół tych się skupiać. Bo mi się nie chce jeździć, jestem leniwcem, tak wiem. Tam, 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 tam. Come on. Come on. No nie zdążyłam, że... Ja mam taki zapłon, że ohoho. Tu, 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 tu. Dawaj. No, spełnione. Okej. No to lecimy. To lecimy. One fajnie bulgotają. Kiedyś bulgotały inaczej te gejzery. Jakoś tak inaczej bulgotały. Teraz fajnie tak. O, koń, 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 koń. Dobra, czy tędy przejedziemy? Przejedziemy tędy. Powiedz koń, że przejedziemy. Dawaj koń. Dawaj koń, nie bój się. I ja cię poprowadzę i wcale nie wpadniemy do jeziora. <laughs> Dobra. Nie będę mu obiecywać gruszek na wierzbie, bo <laughs> nie jestem tego taka pewna, czy faktycznie mogę mu je dać. No, <laughs> tak a propos kawa. No, dobra. Przejedziemy sobie tędy, a co? Bramą dla królowej. Dobra. Zobaczymy, co ta picza od nas jeszcze chce. Mamy opis tego otóż gazu. Jak ktoś ma ochotę czytnąć sobie, to niech sobie czytnie. Wow, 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 okej. Dobra. No dobrze, nie jest to gaz, na który najbardziej liczyłam, ale wystarczy na początek. Okej. Aby balon zaczął pracować, musimy połączyć tkaniny, które zebrałaś w jeden obiekt o kulistym kształcie. Dokładnie, Lilian, będziemy szyć balon. Użyj igły oraz nici i zeszyj kawałki tkaniny, które zebrałaś. Kobieto, ja nienawidzę, więc raczej nie jest to dobry pomysł, wiesz? No nie jest to dobry pomysł, kobieto, niestety. Przykro mi bardzo, ale no będzie ciężko. Dobra, ja mam to uszyć tam, więc muszę zejść z konia pewnie, bo to raczej tak będzie. Okej. Schodzimy z konieła. Mamy tutaj kawałek materiału i mamy tu igłę. Au, ukułam się! O Jezu, że ja muszę to robić dla kogoś. <laughs> Dla siebie w sumie robię, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, szyjemy, szyjemy, szyjemy. No au, co za dzień! W ogóle szycie na podłodze. Nie wiem, co to za pomysł. I hit. I uwaga, będzie piękny balon. To dam. Nie jest piękny balon. A chciałam, żeby już był piękny balon. No niestety. <laughs> No, wsiądź. No coś tam jest piękniejszego, ale raczej niedużo. Okej. Okej. Dawaj, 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 dawaj.
Nie wystarczyło tkaniny. To czego się spodziewałam? To, czego się spodziewałam. Musimy zebrać więcej materiałów. Aha, no to genialnie. Najważniejszym komponentem budowy balonu jest palnik, który napełnienia balonu gorący balon napełniania. Nie wiem, nie rozumiem tego. Który napełniania? Balon gorącym powietrzem, który napełnia. Palnik jest uszkodzony i brakuje jednej małej części, ale bez niej <laughs> cały balon jest bezużyteczny. Nie mogę wprost powiedzieć, która to z części znalezionych przez ciebie działa, ale możesz je wypróbować. Sprawdź te części i zobacz, czy działają. O Jezus. To ja jestem, halo. Ja jestem wszystkim, mechanikiem, szwaczką i w ogóle wszystkim jestem. No hejże hola. Dobra, chodź koń. Okej, więc. Ta, tam coś sprawdzam, nie? W ogóle. Ja to w ogóle najlepiej, ja najsuper. Dobra, spełniałem, nie będę nawet do tego konia wsiadać, bo mi się nie chce. Wsiadać, bo mi się nie chce. Dobra, nie było to prawidłowa część, tak jak myślałam. Brakuje najważniejszej części, która pewnie znajduje się pod lodem. To czemu mi tego wcześniej powiedziałaś? Halo, kobieto! Dobra. Tak tu zimno, że aż kataru dostałam, a myślę, że Lilka marzy o kawie. W ciepłej kawiarni u Leonarda. Koszyk jako jeden z podstawowych części balonu również wymaga naprawy. Istnieje możliwość, aby pasażerowie podróżowali przymocowani bezpiecznie do lin, ale nie jest to optymalne rozwiązanie. Z moich obserwacji wynika, że turyści mają tendencję do rozprzestrzeniania plotek o ewentualnych niebezpieczeństwach, więc, no trochę to prawda jest akurat, powinniśmy naprawić kosz w całości, nawet jeśli zajmie to więcej czasu. No tak, rozumiem. Zbierz wszystkie gałązki, łańcuchy i inne rzeczy, które znalazłaś wcześniej i spróbuj naprawić kosz. Pospiesz się. A czemu mam się spieszyć? O Jezu, sorry, ale po prostu mam taki katar, nie wiem co się dzieje. Mnie tak zatyka, że masakra. Dobra. Myszka, myszka, myszka. Dobra, ciśniemy. Co ja tu mogę zrobić? A, dobra. Bo tak trochę nie teraz. Za daleko byłam. Okej. Dobra.
Coś tam nam skrzypi. Coś tam się robi. Nie powiem, że nie. <laughs> Coś tam działamy. Jeszcze naokoło, dobra. Okej, spełnione. No dobra, jakoś to coś chyba powinno, powoli zaczyna wyglądać, nie wiem, nie jestem pewna. Wow, dobra. Okej, nie udało się. Części nie pasują. Dobrze, to chyba czas, abyśmy nadal szukały części do balonu. Jeśli to zrobimy, to możemy kontynuować naprawę i prawdopodobnie wkrótce będziemy mieć tutaj w pełni funkcjonujący balon wypełniony ciepłym powietrzem. No dobrze. Okej, słuchajcie, no i w sumie to wszystko z tego, co widzę. Co ja tu muszę robić jeszcze? Kompletny balon, oto jest pytanie i gaz z tego, dobra, gejzeru. Słuchajcie, to ja to zrobię i postaram się wam tutaj zobaczę tutaj, czy to wystarczy, czy raczej nie. Jeżeli wystarczy, to nagramy dalej odcinek, ale wydaje mi się, że raczej nie wystarczy, więc ja się z wami tu po prostu pożegnam. No i cóż, no i będziemy się widzieć w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już niebawem. A tymczasem, no mówię, ja na razie się z wami pożegnam. Jeżeli będziemy mogli dalej grać, to pogramy, ale raczej wątpię. Także co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Komentujcie, subskrybujcie, łapy się w górę i cóż, czekam na was na końskim szlaku Star Stable. Pa, pa! Się!